Cześć wszystkim, z tej strony jak zwykle Oliwia i witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie chciałabym poruszyć kwestię podstaw wiosennej garderoby i postanowiłam ten film podzielić na dwie części. Pierwsza będzie zawierała informacje na temat takich totalnych podstaw, które powinna posiadać każda z Was. Natomiast druga część filmu będzie tak jakby wersją rozszerzoną tej części pierwszej, ponieważ to właśnie w niej chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jakie trendy do mnie przemówiły w tym roku, jakie rzeczy z lat poprzednich zdecydowałam się wygrzebać i nosić w tym roku, czyli ogólnie jak wygląda w tym momencie moja wersja, już taka pełna wersja tej wiosennej garderoby. Jeśli jesteście zainteresowane tematyką, to oglądajcie dalej. Zacznę od omówienia totalnych podstaw wiosennej garderoby i dla mnie absolutnym i bezkonkurencyjnym numerem jeden jest skórzana ramoneska i chyba się ze mną zgodzicie w tej kwestii. Nie musi być czarna, kolor już według indywidualnych preferencji, niemniej jednak jest świetnym wyborem na takie chłodniejsze dni. Co więcej, moim zdaniem pasuje praktycznie do wszystkiego i po drugie pasuje praktycznie wszystkim. Natomiast gdy już robi się cieplej, ale jeszcze niekoniecznie gorąco, musimy posiadać jakąś alternatywę. I dla mnie jedynym słusznym wyborem jest kurtka jeansowa, będąca elementem garderoby uniwersalnym, czyli pasującym praktycznie do wszystkiego. Moja jest akurat o takim kroju oversize'owym, zresztą w danym momencie znajdziecie właśnie w sklepach, w sieciówkach większość kurtek jeansowych o tego typu kroju. Mówiąc o podstawach wiosennej garderoby, nie możemy zapomnieć o t-shirtach typu basic, stanowiących element, na bazie którego budujemy tę stylizację. I tutaj chciałabym Wam pokazać biały t-shirt o takim klasycznym, bardzo prostym kroju. Myślę, że każda z Was powinna posiadać jasny t-shirt. Nie musi być to konkretnie biały, ponieważ nie wszystkim pasuje taki czysto biały kolor. Natomiast może być to t-shirt w kolorze złamanej bieli bądź beżowy. To już według uznania oraz według Waszego typu kolorystycznego, ale sądzę, że jednak powinnyśmy się trochę tak odświeżyć na wiosnę i postawić na coś jaśniejszego pod spód. Sądzę, że każda z nas powinna posiadać sukienkę, która będzie się prezentowała dobrze, zarówno z takimi grubszymi, kryjącymi rajstopami oraz w momencie, gdy zdecydujemy się na gołe nogi. I tutaj chciałabym Wam pokazać mój najnowszy nabytek. Jest to sukienka bez rękawów z takim półgolfem. Przyznam Wam szczerze, że ja w tym sezonie wiosna-lato zazwyczaj decyduję się na sukienki dopasowane, podkreślające kobiece kształty, ale możecie kombinować do woli, w zależności od Waszych preferencji czy typów sylwetek. Niemniej jednak pamiętajcie, taka sukienka pasująca zarówno do rajstop, jak i w momencie, gdy się decydujecie na gołe nogi, powinna być. Co więcej, wybierzcie taki model, aby można było z nim pokombinować w ten sposób, że będziecie mogły z tej sukienki zrobić taką dzienną stylizację, ale także taką stylizację wyjściową, na przykład przez połączenie tej sukienki z jakąś marynarką. Kolejną podstawę stanowią spodnie dopasowane. Ja akurat chciałam Wam tutaj pokazać spodnie z dziurami, ponieważ teraz praktycznie wszyscy decydują się na spodnie z dziurami. Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że na ten sezon wiosna-lato znakomicie będą się prezentowały spodnie o długości siedem ósmych, na przykład postrzępione. Możecie również z, ze spodni o normalnej długości zrobić spodnie siedem ósmych. O tym, jak prawidłowo podwijać nogawki, opowiem Wam chyba w kolejnym filmie o tych trikach modowych, więc wyczekujcie. Nie wyobrażam sobie wiosennej garderoby bez krótkich spodenek, a konkretniej jeansowych, czy to granatowych, czarnych, szarych, białych, obojętnie, ale jeansowych, ponieważ to one właśnie pasują do praktycznie każdych t-shirtów, bluzek, a te materiałowe niekoniecznie. I tutaj chciałabym Wam pokazać takie ciemne grafitowe spodenki o klasycznym kroju, które mają delikatnie podwyższony stan. I chciałabym Wam powiedzieć, że jest to dla mnie naprawdę ogromny plus, ponieważ mogę się wtedy zdecydować również na bluzki typu crop top, a ja nie zawsze właśnie chcę ten brzuch pokazać, dlatego są one naprawdę świetnym rozwiązaniem. Do skomponowania wiosennych dziennych stylizacji posłuży nam t-shirt. Co natomiast zrobić w momencie, gdy chcemy wyglądać bardziej elegancko? Myślę, że świetnym rozwiązaniem będzie koszula. Jednak chciałabym Wam zwrócić uwagę na coś naprawdę ważnego, abyście przy wyborze koszuli kierowali się tym, aby wyglądała ona świetnie, zarówno przy okazji tych eleganckich wyjściowych stylizacji, ale również tych dziennych. Wtedy będzie miała wiele zastosowań, a Wy na pewno będziecie zadowoleni. I mam Wam właśnie taką koszulę do pokazania, która wygląda świetnie zarówno przy tych i przy tych stylizacjach. Jest to koszula z długim rękawem w takie biało-szare pionowe pasy i jest naprawdę mega i wiem, że naprawdę każdej wiosny wynoszę tego typu koszulę. Właściwie to omówiłam już tą modową kwestię dotyczącą podstaw wiosennej garderoby i teraz chciałabym przejść do dodatków. Jako pierwsze pokażę Wam buty. I teraz słuchajcie, każda z Was powinna mieć jakiekolwiek półbuty w swojej garderobie. Nie mówię tutaj o tych konkretnych półbutach, ale jakichkolwiek, czy to balerinach, czy półbutach na obcasie, czy właśnie sportowych, to już według Waszych preferencji. Ja akurat w tym roku postawiłam na półbuty typu trampki wsuwane, czyli slip-on. Te są w kolorze białym. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, bo biały kolor butów jest jednoznaczny z tym, że będą się one mega szybko brudzić, no ale zobaczymy. Co mnie w nich oczarowało, to właśnie ta gumowa platforma. Dzięki tej platformie właśnie buty slip-on wyglądają przecudownie i wysmuklają nogę w połączeniu ze spodniami długości siedem ósmych, po prostu Bajeczka. Mi, ale z pewnością Wam również wiosna kojarzy się od razu ze słońcem, z promieniami słonecznymi, z tym, że się robi ciepło oraz z tym, że po prostu niekiedy nie widzimy nic, bo nas tak razi. Dlatego podstawą są okulary przeciwsłoneczne. Pamiętajcie o tym, aby choć trochę one Was chroniły przed tymi promieniami słonecznymi oraz o tym, aby były fajnie dopasowane do kształtu Waszej twarzy. Moje są tutaj akurat z H and M-u, pokazywałam je Wam przy okazji chyba poprzedniego haulu zakupowego. Uwielbiam połączenie czerni ze złotem, dlatego się właśnie na nie zdecydowałam. Podstawy podstawami, ale sądzę, że bez dodatków jakichkolwiek nasze stylizacje byłyby takie smutne, dlatego sądzę, że również podstawą będzie na przykład taka cienka apaszka, czy jakakolwiek chustka, szalik, czy naprawdę co tam sobie już wybierzecie, ale coś takiego powinno być, zważywszy również na to, że często wiosną wiatr wieje i po prostu musimy uważać, aby nas tutaj nie zawiało, żebyśmy nie byli chorzy. Wtedy świetnym rozwiązaniem jest właśnie cokolwiek na szyję i ja tutaj właśnie pokazuję Wam taką cienką apaszkę, bo po prostu mnie zauroczyła. Kończąc już tą część o podstawach podstaw, chciałabym Wam pokazać nieodzowny element każdej stylizacji, a jest nim torebka. I właściwie taką jedną, jedyną radą, jaką mam Wam do przekazania, jest to, abyście wybierały torebkę, która będzie Wam pasowała do stylizacji o różnym charakterze. Zazwyczaj y, torebką wpisującą się w ten opis jest torebka w kolorze czarnym, średniej wielkości, z takim dłuższym paskiem i właśnie taką Wam tutaj pokazuję. Słuchajcie, uważajcie, ponieważ w tym sezonie wiosna-lato, gdy robi się cieplej, kieszonkowce się uaktywniają, dlatego gdy będziecie kupować torebki, to stawiajcie na takie, które mają takie bezpieczne zapięcia, aby zminimalizować właśnie to ryzyko wystąpienia kradzieży i tak dalej. Naprawdę zróbcie to w trosce o siebie. Lecimy teraz z drugą częścią, czyli opowiem Wam o ubraniach wpisujących się w te trendy na sezon wiosna-lato dwa tysiące szesnasty, które mnie po prostu opętały. Pierwszą i drugą rzeczą są te dwa elementy, które widzicie właściwie od samego początku filmu. Numer jeden, czyli bluzka z odkrytymi ramionami. Jest to trend, który absolutnie do mnie przemawia w tym roku. Powiem Wam, że tą bluzkę posiadam już od około trzech lat i nie nosiłam jej w roku zeszłym i dwa lata temu. Ona wcześniej miała baskinkę i ja tą baskinkę po prostu usunęłam z tej bluzeczki, zrobiłam crop top i wróciła w tym roku do łask. I teraz druga rzecz, czyli choker. Powiem Wam taką ciekawostkę, że nie jest to choker zakupiony w sklepie, a wiecie co to jest? <laughs> Nigdy chyba byście nie odgadli. Jest to wiązanie wyciągnięte z jednego z moich balerin. Stwierdziłam, że jest to wiązanie tak łudząco podobne do chokera, że dlaczego po prostu go nie zastosować w ten sposób? Wydaje mi się, że nie ma praktycznie żadnej różnicy, świetnie się prezentuje, no i nie musiałam wydawać dodatkowych pieniędzy. Ponadto te chokery, które są dostępne w sklepach, średnio mi się podobają.
Nie znalazłam takich, które spełniłyby moje oczekiwania w stu procentach, dlatego być może, nie chcę obiecywać, ale być może zrobię jakieś D I Y właśnie jak zrobić tego typu fajne chokery. Lecimy z kolejną rzeczą, bo nie chcę, żeby ten film był jakiś mega długi. Chciałam Wam pokazać mom jeans, czyli takie spodnie mamuśki w stylu lat dziewięćdziesiątych. Leżą świetnie, mają właśnie podwyższony stan, fajnie podkreślają tyłeczek. Moje akurat mają dziury na kolanach i kupiłam je chyba też trzy lata temu w Topshopie. Już od zeszłego sezonu szukałam jasnych ogrodniczek fajnych z przetarciami, które będą dobrze leżały i w zeszłym sezonie nie mogłam takich znaleźć, a w tym roku mi się trafiły. Są to ogrodniczki z Shein, mające właśnie takie dziury, przetarcia i długość nogawek to siedem ósmych, leżą po prostu wspaniale. Zresztą Wam chyba się bardzo podobały, jak pokazywałam je w poprzednim haulu zakupowym. Kolejny element, który dopełnia moją wiosenną garderobę, to skórzana spódniczka, na którą również polowałam chyba na, na tego typu od dwóch lat. Ona bardzo fajnie leży, a wcześniejsze były takie, że albo się czułam jak w pancerzu, albo po prostu się okropnie marszczyły. Ta jest idealna, jest z H and M-u i jest zapinana na zamek z tyłu. Zresztą skórzana spódniczka wygląda przegenialnie do praktycznie wszystkich, y, bór. Naprawdę. Dlatego tak namiętnie na nią polowałam. Na wiosnę naprawdę warto zaopatrzyć się również w coś przewiewnego i tutaj mam taką sukienkę tunikę. Mieliście okazję ją również widzieć przy okazji chyba ostatniego haulu zakupowego. Jest to tunika z Shein w kolorze złamanej bieli. Jak już wcześniej wspomniałam, ja zawsze stawiam na wiosnę na rzeczy w jaśniejszych kolorach. Kolejna rzecz to właściwie bluzka o kroju bardzo modnym w tym sezonie, posiadająca właśnie taki kawałek materiału przy szyi, dlatego ona mnie właśnie przez ten kawałek materiału oczarowała. Co więcej, ma bardzo ładny dekolt trójkątny, jest zapinana na zamek, też wykonana z takiego lżejszego materiału, no i przede wszystkim w jasnym kolorze. No i jedno jedyne okrycie wierzchnie, które chciałam Wam pokazać dodatkowo, które naprawdę świetnie uzupełnia tą moją wiosenną garderobę. Tym okryciem wierzchnim jest bomber jacket w kolorze pudrowego różu ze Stradivariusa. Tak, właśnie ten bomber praktycznie wszystkie dziewczyny obecnie posiadają. Ja również nie mogłam mu się oprzeć i jestem z niego naprawdę mega, mega zadowolona. Zresztą bomber jacket jest to trend, który chyba podbił serca większości dziewczyn w tym sezonie. I teraz trzy pary butów idealnie wpisujące się w obecne trendy. Pierwsza para to takie sandały na obcasie wiązane, właściwie szpilki, zapinane na zamek z tyłu, w dość odważnym kolorze, naprawdę bardzo. Ja nigdy nie wybieram butów w takim kolorze, ale stwierdziłam, co tam, na wiosnę trzeba trochę zaszaleć. Drugie buty to klapki, czarne, piękne klapki z czubkiem szpic i na szpilce wyglądają po prostu przepięknie. Są to chyba moje najukochańsze buty na ten sezon wiosna-lato i naprawdę są niesamowicie wygodne, pomimo tego wysokiego obcasa już wiem, że będę je mega często nosić.
I ostatnie buty to buty metaliczne w kolorze srebrnym, o które właściwie pytałyście przy okazji tego ostatniego filmu o trikach. Są to buty zakupione w Debenhamsie w Wielkiej Brytanii i kosztowały mnie chyba jakieś czterdzieści złotych, więc naprawdę były w bardzo rozsądnej cenie. Są to tak zwane lustra, ponieważ odbija po prostu od nich wszystko. Są bardzo, bardzo wygodne i mają kształt takich mokasynów. I teraz już totalna końcóweczka, czyli kilka dodatków, standardowo ramionczka Promise, które moim zdaniem są podstawą naprawdę <laughs> wielu moich stylizacji, właściwie podstawą, są świetnym dodatkiem, który sprawia, że te stylizacje nabierają charakteru, a czym byłyby stylizacje bez dodatków? No, byłyby po prostu nudne, więc te ramionczka są naprawdę świetną opcją. Kolejny dodatek, czyli właściwie element, który jest niepodważalnie podstawą, jeśli chodzi o moją wiosenną garderobę, bandana, którą można nosić na milion różnych sposobów. Jeśli nie wiecie, na jakie sposoby możecie ją nosić, to wpadajcie na film, który powstał już kilka miesięcy temu. Naprawdę bandana stanowi świetny dodatek i widzę na ulicy, że coraz więcej osób się na nią decyduje. Bardzo mnie to cieszy, bo można z nią naprawdę przepięknie kombinować. Często stawiam na taki styl bardziej elegancki, ale też lubię czasami zaszaleć na sportowo i tutaj chciałabym Wam pokazać plecak w kolorze białym. Ja już go zakupiłam z trzy albo dwa lata temu w New Looku i naprawdę każdego sezonu do niego wracam. Jest cudowny, uwielbiam go nosić, nie wiem, czy na plażę, czy na jakieś spacery, czy na uczelnię. Ten jasny kolor świetnie po prostu przełamuje i jest idealny na wiosnę. Co więcej, naprawdę bardzo, bardzo pakowny. No i ostatni element z podstaw mojej wiosennej garderoby. Czy to czapka w pierdolka, czy to kapelusz. Ja akurat stwierdziłam, że w filmie pokażę Wam kapelusz, bo jest to kapelusz, który mi towarzyszy chyba od czterech lat, od w ogóle samego początku prowadzenia bloga i jeszcze wcześniej, do którego wracam. Jest on tak klasyczny, czarny, tutaj ma taki ładny, skórzany pasek zakupiony w H and M, nie pamiętam za ile, ale jest po prostu boski i naprawdę zawsze, zawsze wracam do niego na wiosnę i na lato. Mam nadzieję, że w miarę szybko udało mi się przedostać przez tą drugą część filmu. Chciałam jeszcze powiedzieć, że są, ta druga część filmu dotyczyła podstaw mojej garderoby wiosennej. Żebyście się nie sugerowały tym, ja tylko chciałam Wam pokazać, na jakie trendy ja w tym roku postawiłam. A ta pierwsza część dotyczyła takich podstaw, które powinnyście mieć na uwadze. Jeśli jeszcze nie posiadacie którejś z tych rzeczy, to może powinnyście pomyśleć o tym, żeby się po prostu na taką rzecz zdecydować. Jeszcze chciałabym powiedzieć, że wszystkie opisy, sklepy dotyczące tych ubrań będą w opisie. Nie chciałam zabierać po prostu jeszcze dodatkowego czasu na mówienie, skąd dana rzecz pochodzi i ile kosztowała. Wszystko macie w opisie.
A właśnie, jeszcze jedno, niektórym z Was może się nie spodoba to, że ja nie przymierzałam tych rzeczy, tylko takie po prostu pokazywałam. Wiele z nich możecie zobaczyć, jak wyglądają na mnie w haulach zakupowych poprzednich, ostatnim i przedostatnim. Co więcej, chcę zrobić dla Was lookbook wiosenny właśnie z tymi rzeczami, bo te, ja zawsze stawiam na takie elementy wiosennej garderoby, które po prostu można ze sobą wszystkie połączyć i tworzyć naprawdę nieskończoną ilość stylizacji. Jeśli chcecie, abym taki lookbook wiosenny zrobiła, to też koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. To wszystko, co miałam Wam do pokazania i przekazania w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, no i że będzie w, chociaż w jakimś stopniu dla Was przydatny. Może dowiecie się trochę o tych podstawach. Dowiedziałyście się na pewno sporo o tym, na jakie ja trendy postawiłam w tym roku i co dla mnie stanowi podstawę. Dajcie też znać, bez których Wy rzeczy nie potraficie się po prostu obyć w tym sezonie wiosenno-letnim, właściwie w stricte wiosennym, bo na temat tego sezonu był ten film. Jeśli film Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie mi łapkę w górę. Ci, którzy jeszcze nie subują mojego kanału, a chcieliby być na bieżąco, zachęcam oczywiście do subskrypcji. Dajcie jeszcze znać, o właśnie, które rzeczy Wam się podobają, a które twierdzicie, że są totalnie do kitu. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa!